Dzień dobry! Dzisiaj pokażę Wam, jak namalować magnolię krok po kroku. Będziemy potrzebować farb akrylowych żółtej, czerwonej, niebieskiej, białej i czarnej. Dodatkowo kilku pędzelków różnej grubości, płótno lub kartkę papieru, słoiczek z wodą, chusteczkę do wycierania pędzli i zaczynamy malowanie. Najpierw mieszamy biel z niebieskim, by uzyskać błękit. Tym błękitem malujemy niebo. Nie musi być zbyt dokładnie. Mogą być widoczne chmury i przejścia. W tej chwili mieszamy sobie biały z czerwonym i dodajemy jeszcze do nieba troszeczkę takiego różu, żeby było niebo takie ładne, kolorowe, wiosenne. Teraz robimy sobie odrobinkę jasnej zieleni i też dodajemy tutaj gdzieniegdzie do nieba takich zielonych plamek. Teraz robimy troszeczkę ciemniejszy różowy i zaczynamy malować płatki magnolii. Po kolei malujemy sobie płateczki. One nie muszą być równe, każdy może być innej wielkości. Nawet ten kolor różowy może być gdzieniegdzie jaśniejszy, gdzieniegdzie ciemniejszy. I tak sobie budujemy po kolei obraz. Kwiatuszki też mogą być jedne większe, drugie mniejsze. I tak kilka takich kwiatów magnolii pomalutku powstaje na naszym obrazku. Kiedy już te płatki różowe są namalowane, rozjaśniamy je troszeczkę w niektórych miejscach bielą, żeby był taki efekt światła padający na kwiatuszki.
Teraz bierzemy troszeczkę samej czystej czerwieni i w środeczki tych płatków przyciemniamy, żeby uzyskać taki efekt trójwymiarowości. I tak po kolei na wszystkich płatkach dodajemy tego czerwonego. One będą takie urozmaicone wtedy i takie jak występują w naturze. Teraz z czerwieni i niebieskiego robimy sobie taki ciemny fiolet, którym będziemy zaznaczać najciemniejsze miejsca na obrazku. Taki cień najlepiej jest kłaść w miejscach, które są osłonięte i do których nie dochodzi słoneczko. Teraz bierzemy odrobinkę farby czarnej i dodajemy do niej żółtej, żeby powstał taki bardzo, bardzo ciemny zielony. I tym zielonym kolorem zaczynamy malować gałązki. Gałązki są nierówne, niektóre cieńsze, niektóre węższe. Mają takie różne wypustki, są bardzo nieregularne. No i tak łączymy te gałązki z wszystkimi kwiatuszkami po kolei.
Gałązki gotowe. Teraz robimy sobie jaśniejszy zielony, mieszając niebieski, żółty i odrobinkę czerni. I malujemy maleńkie listeczki w niektórych miejscach naszej magnolii. Teraz dorabiamy jeszcze troszkę ciemnego fioletu i podkreślamy ciemniejsze miejsca na kwiatach. I już wszystko gotowe. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!